Jaki będzie plan zagospodarowania przestrzennego Tarnowa? Na ten temat dyskutowali radni podczas wczorajszej sesji Rady Miasta Tarnowa. Porozumienia jednak nie udało się osiągnąć.
Raczej należy się cieszyć, że uzgodniono, że na temat studium zagospodarowania przestrzennego miasta Tarnowa została przeniesiona na drugą część sesji i w międzyczasie uzgodniono również, że odbędzie się dodatkowe spotkanie o godzinie 16 w poniedziałek, aby mogli radni, ci oczywiście zainteresowani, w szczegółach się zapoznać z wnioskami Komisji Rozwoju, która przyjmowała bądź odrzucała, krótko mówiąc opiniowała wnioski, które spłynęły do opracowywanego studium i w ostatecznym rozrachunku radni będą mogli po prostu głosować w pełni świadomie nad tym, co zostało uzgodnione bądź co zostało odrzucone.
Studium zagospodarowania przestrzennego to ważny dokument, bo może stymulować, ale z drugiej strony również hamować rozwój miasta. Nie bez znaczenia pozostaje także sprawa utylizacji odpadów pościekowych.
Mam niedosyt w sensie jednak przygotowania wojewódzkiego inspektora sanitarnego. Twierdzi, że on od tego ma ludzi, żeby lepiej wiedzieli od niego. Ja uważam, że pan prezes powinien przyjść z panią Gołębiowską, która jest przedstawicielem tutaj w mieście Tarnowie. I w ten czas wiele problemów zostałoby rozstrzygniętych na podstawie wypowiedzi pani Gołębiowskiej. A tak to są tylko takie ogólniki. Prawda jest taka, że jest wiele zastrzeżeń do tego, co się medialnie ukazało, dotyczące zastrzeżenia utylizacji odpadów pościekowych. Ja nie jestem uspokojony wypowiedziami pana prezesa, bo uważam, że nad tym wszystkim powinna być kontrola. I są określone ilości tych odpadów przewidziane na 1 metr kwadratowy ziemi. Jeśli te ilości zostaną przekroczone, w ten czas stworzy się zagrożenie dla środowiska. Oprócz tego istnieje dyskomfort życia w pobliżu takich miejsc, gdzie takie odpady pościekowe zostają wylewane.
Sprawę utylizacji odpadów pościekowych będziemy dla Państwa badać.